Nazywam się Wiesław Stebnicki. Wielu z Państwa zapewne mnie zna. Dla tych, którzy mnie nie znają, chciałbym powiedzieć, że jestem radnym trzech ostatnich kadencji Rady Powiatu Bieszczadzkiego, wydawcą i redaktorem naczelnym gazety Nasze Połoniny, współpracownikiem tygodnika Podkarpacie, dziennika Trybuna, autorem kilku tekstów zespołu K S U. To pokrótce o sobie. Startuję z Komitetu Wyborczego Wyborców Przyjazne Bieszczady w okręgu numer jeden w Ustrzykach Dolnych z pozycji numer jeden. Hasłem wyborczym Komitetu Wyborczego Wyborców Przyjazne Bieszczady jest hasło: miasto nam już wypiękniało, pora szukać pracy dla ludzi. Turystyka może się stać właśnie taką dziedziną, która tą pracę da. Turystyka to turystyczne atrakcje. Wbrew pozorom w Bieszczadach, w Ustrzykach, prócz pięknych krajobrazów, tych atrakcji zbyt wiele nie ma. Taką atrakcją niewątpliwie byłoby ponowne uruchomienie kolei na odcinku z Zagórza do Ustrzyk Dolnych. Oczywiście nie ma możliwości tego, żeby ta kolej ruszyła pod szyldem P K P. Myślę o tym, że warto by założyć fundację, która reaktywowałaby tą kolej na zasadzie takiej samej, jak działa Bieszczadzka Ciuchcia w Cisnej. Jak do tej pory turysta przyjeżdżający do Ustrzyk zatrzymuje się tutaj a góra dwie godziny. Później siada w autokar i jedzie dalej. Żeby mieć pieniądze od tego turysty, trzeba zrobić wszystko, żeby zatrzymać go dłużej. Jednym ze sposobów na zatrzymanie turystów na dłużej w Ustrzykach jest budowa utwardzonych, wygodnych szlaków na Gromadzyń, na Kamienną Lawortę. Dzisiejszy turysta, który ma pieniądze, to człowiek raczej wygodny. Innym ze sposobów to zagospodarowanie brzegów Strwiąża. Strwiąż to jedyna w swoim rodzaju rzeka w Polsce, jedyna, która ma swoje ujście do Morza Czarnego. Prócz tworzenia nowych miejsc pracy, niezwykle ważną sprawą dla Komitetu Wyborczego Wyborców Przyjazne Bieszczady jest służba zdrowia. Ustrzycki szpital nie jest może w tragicznej sytuacji finansowej, ale nie jest też w dobrej sytuacji finansowej. Nie ma pieniędzy na remonty, na modernizację, brakuje lekarzy. Postaramy się w tej kadencji o to, by te pieniądze znaleźć. Czy te pieniądze będą pochodzić ze środków unijnych, czy z innych źródeł, nieistotne, ważne, żeby były. Postaramy się też, żeby znaleźli się w Ustrzykach lekarze specjaliści. Nie pozwolimy, żeby szpital ustrzycki został zamknięty.
Komitet Wyborczy Wyborców Przyjazne Bieszczady tworzy koalicję z Bieszczadzkim Stowarzyszeniem Samorządowym. Taką koalicję tworzyliśmy przez ostatnie cztery lata. Jestem zdania, a wręcz przeciwnie, jestem przekonany, że koalicja ta zrobiła dużo dobrego dla miasta, dla powiatu. A jest taka zasada, że to, co dobre, tego się nie psuje. W związku z tym Komitet Wyborczy Wyborców Przyjazne Bieszczady, będąc w koalicji z B S S-em, popiera także kandydaturę Henryka Suły na burmistrza Ustrzyk Dolnych. Uważamy, że jest to człowiek sprawdzony, dobry i powinien tą funkcję pełnić w dalszym ciągu. Przedstawiłem Państwu zaledwie kilka z punktów programu wyborczego Przyjaznych Bieszczad. Jeśli chcielibyście Państwo dowiedzieć się nieco więcej o tym programie, jeśli chcielibyście się dowiedzieć nieco więcej o osobach kandydujących z ramienia Przyjaznych Bieszczad, zapraszam do obejrzenia naszych stron, a można je znaleźć bardzo łatwo na stronie gazety Połoniny, klikając na baner Przyjaznych Bieszczad.